No to śmigamy do Makau. Wyruszamy z Hongkongu i tu już mamy pierwsze wyzwanie, piękna dzisiejsza pogoda. Ale znalazłem na to rozwiązanie: pelerynka. Co prawda <laughs> jest chyba zrobiona, przeszywana złotem, bo kosztowała jakieś 9 zł za sztukę. To jest dość dużo jak za jednorazową pelerynę, biorąc pod uwagę, że w Sapa, w północnym Wietnamie, czyli w bardzo turystycznym miejscu, kosztowała ona, nie pamiętam, między 90 groszy a złoty 20. No i elegancko, prom pierwsza klasa, to znaczy ekonomiczna pierwsza, tak się mówi, bardzo wygodnie. Każdy ma swoje miejsce. No i płyniemy do Makau. Bilet dużo, 65-70 zł za osobę. Pierwsze kasyno, które widzimy w Makau, to jest dosłownie 100 metrów po wyjściu z portu. Wjazd do Makau jest niezwykle prosty. Wygląda to dokładnie tak samo jak w przypadku Hongkongu. Wystarczy posiadać przy sobie paszport. Zostaje on odbity, cyk i wjeżdżamy. Ale ważne, trzeba mieć ze sobą ten paszport, więc niech was nie zwiedzie to, że swobodnie sobie chodzicie na przykład po Hongkongu i wybieracie się na jednodniową wycieczkę tutaj, tak jak ja, i nie zabierzecie paszportu. Wtedy no nie przejedziecie kontroli. A i co do jednodniowych wycieczek, to warto też wiedzieć o tym, że jeżeli kupicie sobie internet właśnie na przykład w 7-Eleven w Hongkongu, to aktywuje wam się tutaj pakiet jednodniowych danych całkowicie za darmo. Można aktywować chyba takie dwa pakiety, więc tak naprawdę moglibyście tutaj na tym internecie z Hongkongu przyjechać tutaj na 2 dni i korzystać z tego samego internetu. Pokazałem wam kasyno, to teraz kilka słów wprowadzenia, dlaczego na nie zwróciłem aż taką uwagę. Otóż w tym momencie Makau uważana jest za światową stolicę hazardu. Nie wszyscy oczywiście to wiedzą, bo wiele osób myśli nadal, że jest to Las Vegas, a z tego, co dotarłem do takiej informacji, że podobno aż pięciokrotnie przebija obrotami Makau właśnie takie stolice jak Las Vegas. Dlatego z pewnością przemieszczając się po tym kraju, tak myślę, że można go nazwać, zobaczycie niejedno kasyno. Czy coś wam to przypomina? Tak, mi się to kojarzy z Koloseum. Tutaj możemy wejść bez kolejek, no pewnie też dlatego, że dzisiaj jednak trochę nadal pada. No i jest to bardzo mało znane miejsce. Nie wiem totalnie dlaczego, ale wchodząc w jakiekolwiek przewodniki, czy prosząc nawet sztuczną inteligencję o stworzenie listy atrakcji, wyszukanie nietypowych miejsc, to tego nigdzie praktycznie nie było. Znalazłem to totalnie przypadkiem. No a miejsce wygląda, przyznam się, że naprawdę ciekawie, imponująco. To wszystko jest chyba z jakiegoś grubego, mocnego plastiku, tak przynajmniej się wydaje, jak się po tym puka <laughs> palcem. No zobaczcie, można wejść w zasadzie, no jesteśmy teraz w środku Koloseum, z tego co kojarzę. W Koloseum można wejść chyba tylko gdzieś tam do góry, żeby na to popatrzeć. Oczywiście trzeba za to również słono zapłacić, a tutaj sobie jesteśmy w środku. Co prawda te krzesełka są chyba nowoczesne, no ale Ale miejsce na pewno bardzo fajne. Kolumny, wystrój, no według mnie wygląda naprawdę świetnie. Jak tutaj dotrzeć? To jest naprawdę bardzo blisko promu. Jeżeli przypłyniecie tutaj promem, <clears throat> statkiem, zwał jak zwał, to po prostu idąc prosto z promu jest około, myślę, 10 minut pieszo, coś koło tego, więc naprawdę łatwo tutaj dotrzeć i ciężko to, myślę, przegapić. No widać, miejsce jest tutaj naprawdę <laughs> dobre, bo zobaczcie, za mną robią sobie właśnie sesję, nie wiem, ślubną albo jakąś taką, no bardzo, bardzo ważną. Zdecydowanie ciekawe, pomysłowe miejsce na atrakcję turystyczną. No i w sumie nie ma się co dziwić, nie wiem, jak to teraz ustrojowo wygląda, czy Chińczycy mogą się swobodnie przemieszczać do Europy, czy mają jakieś duże obostrzenia, czy nie. No a tak można łatwo sobie tutaj podjechać i zobaczyć praktycznie to samo. Oczywiście wiadomo, że no, jeżeli ktoś jest pasjonatem historii, to taka replika nie dostarczy mu tego ducha wrażeń, co oryginalne Koloseum. Dobra, wracam, zaczyna bardziej padać. No to lecimy dalej. No tu również mamy taki klimat chyba trochę śródziemnomorski, można mu powiedzieć. Ładne łuki, duże przestrzenie, meleksy, wiadomo, bo każdy szanujący się cesarz Rzymu takim właśnie jeździł. O, tu mamy spoko, jest zadaszone ekstra, mega fajnie. No bo wiadomo, chroni przed deszczem, tak jak teraz. I z pewnością również w ładniejsze dni przed słońcem. A tu zobaczcie, jakie są świetne kolory. No naprawdę, ten wystrój jest tutaj niesamowity, ciekawy i faktycznie można poczuć, że się przenosi w inne miejsce, spacerując tymi uliczkami. Trochę mi to przypomniało teraz wizytę w muzeum w Shenzhen, które pokazywałem Wam w jednym z kilku ostatnich odcinków, gdzie właśnie byliśmy w muzeum i tam też wchodząc w takie tematyczne alejki mogliśmy się poczuć, jakbyśmy się przenieśli w czasie, bo były dokładnie tak odwzorowane uliczki, jak na przykład były w Chinach tam powiedzmy w roku 1500 czy coś koło tego. Makao przez ponad 4 wieki było kolonią portugalską. W sumie nie do końca tak mi się wydaje, że jest to prawda pod względem takiej typowej kolonii, jak to rozumiemy, że wjechali, zajęli i tyle, ponieważ płacili Chinom za dzierżawę tego terenu. I dopiero w XIX wieku, jak już tutaj osiedlili na dobre i mieli tutaj znaczące swoje wpływy, no to uznali, że po co w sumie mamy im płacić te pieniądze?
Co spowodowało właśnie napięcia. Później chcieli oddać Chinom Makau, no ale Chiny były niegotowe, dlatego Makau nadal pozostaje niezależną jednostką terytorialną, czyli podobnie troszeczkę jak Hongkong. Są tam pewne różnice, jak chodzi o napięcia, o wpływy i tak dalej, ale można uznać, że jest to coś podobnego jak Hongkong. Niezależna waluta, są niezależni gospodarczo, prawnie mają swoją konstytucję, no, nie zależą po prostu od Chin. Czyli również nie ma tutaj takiej cenzury jak w Chinach, czyli możecie swobodnie używać tutaj Facebooka, YouTube'a, map Google i tak dalej. Wpływ portugalski jest tutaj podobno bardzo zauważalny. Po pierwsze, wiadomo, no, w zabudowie, w charakterystycznych elementach, czyli takich na przykład jak kościoły, a także w nazwiskach niektórych mieszkańców, które no, pozostają z elementami języka portugalskiego. Warto też wiedzieć, że portugalski jest tutaj na równi z językiem chińskim, jest również językiem urzędowym. Zastanawiam się jeszcze te domki tutaj, bo zobaczcie, one są chyba w ogóle puste w środku. Albo jest to tak mocno wyciemnione. No ja przez tą szybkę nic nie widzę, kamera chyba też niewiele uchwyciła, więc wychodziłoby na to, że część może jest zagospodarowana jako knajpy, restauracje, a część, tak jak na przykład właśnie tutaj, jest totalnie pusta. Pojawiają się tutaj również wycieczki z przewodnikami i tak dalej, więc chyba po prostu zaczyna tu coraz więcej ludzi przychodzić. Bardzo podoba mi się w Makau to, że większość uliczek jest tutaj zabudowana właśnie w taki sposób. Dzięki czemu wiadomo, no, chronimy się przed słońcem, albo w taki niefortunny dzień jak dziś, który z pewnością jest tutaj wiele w roku, można się schować przed deszczem i to naprawdę mega spoko, bo tak widzicie, właśnie zdjąłem pelerynę. Jesteśmy właśnie na placu, w którym odbywały się ważne, dawne ceremonie, kiedy panowali tu jeszcze Portugalczycy. Zwróćcie uwagę tutaj na posadzkę, bo jest ona zrobiona z takiej mozaiki i te czarno-białe fale mają symbolizować właśnie połączenie morskie między Portugalią a Chinami, a dokładnie mówiąc właśnie Makau. Podobno na tym placu można również spróbować wielu różnych ciekawych lokalnych przysmaków, no ale niestety teraz pewnie ze względu na pogodę, albo może, że nie ma właśnie sezonu turystycznego, bo mamy w sumie połowę czerwca, jest dość mokro, deszczowo, tak jak widzicie, to no nie ma tutaj budek. Zazwyczaj podobno jest tutaj mnóstwo turystów, jeszcze więcej niż teraz i można spróbować lokalnych przysmaków. No tutaj zdecydowanie czuć, że jest to centrum. Widać, słychać, czuć zapach i nawołujących tutaj ludzi do skosztowania ich specjałów.
No i dotarliśmy. To jest chyba też jedna z ikon, symboli tego miasta, ruiny kościoła Świętego Pawła. W zasadzie została tutaj chyba tylko jedna ściana z tego kościoła, no ale jest ona nadal symbolem tego, jak panowali tutaj Portugalczycy, jaki mieli wpływ na kulturę regionu, religię i no, język, którym do dziś się tutaj posługują. Chyba to, jak ważne jest to miejsce, <laughs> obrazuje dokładnie to, co właśnie teraz widzicie. Wszyscy robią sobie tutaj zdjęcie na tle ruin tego kościoła. No i tu dokładnie już widać właśnie, tak jak mówiłem, została tutaj w zasadzie tylko jedna ściana z tego budynku. Pomimo tego, że tak jak widzieliście, jest on cały w remoncie. Nie widać go praktycznie, co się dzieje. Na to wszystko jest narzucona wielka taka płachta, chyba obrazująca, jak ten kościół niegdyś wyglądał. To wszyscy i tak robią sobie z nim zdjęcia i innymi turystami, którzy są gdzieś tutaj w tle. Ale ciekawe jest to miejsce, gdzie teraz się przemieszczamy. Niestety nie powiem wam w tym momencie, co to jest, ale wygląda ciekawie, jak może fragment kościoła, który po prostu tutaj się zachował, fragment tych jakichś murów przejścia. Ale tutaj mamy ciekawą legendę, jak widzicie, w kilku językach. W skrócie mówiąc, opowiada ona, że Nata to był, no tam syn, wiadomo, miał ojca, matkę i tak dalej. I matka była z nim aż 3 lata w ciąży. Po tych 3 latach przypadkiem ojciec go zabił. No i jego ciało dał smokowi, który żył w wodzie, o tak można było to po polsku powiedzieć. I ten smok rozkroił jego ciało i kości, dał je rodzicom, a ten właśnie chłopak stał się niesamowitym wojownikiem, który wstąpił właśnie do nieba, zaczął walczyć, chronił tutaj mieszkańców, no i znalazł także lekarstwo w czasie epidemii. Więc to jest chyba takie połączenie. Zobaczcie, tu jest właśnie świątynia. Czuć wszędzie te kadzidełka, które się unoszą. No a tutaj jest ten kościół, który przed chwilą widzieliśmy. Zaraz obok kościoła mamy też ruiny fortu. Czy warto je zobaczyć? No to wam za moment pokażę i się okaże. Ekstra widzę, że w tym muzeum są również elementy interaktywne. Zobaczcie, oprócz instrukcji możemy sobie kliknąć tutaj w ten przycisk i mamy inscenizację, jak to wyglądało właśnie takie no rozgrzewanie pieca. A oprócz tego tutaj mamy właśnie jeszcze, no, że możemy tego próbować na własną rękę. Co prawda to jest na bardzo małą skalę, bo tutaj jak widzimy, no on musiał się nieźle do tego zaprzeć, ale jest to już jakiś przedsmak albo lepsze poczucie tej historii.
Tu mamy teatrzyk kukiełkowy. Trochę mi to przypomniało ten teatrzyk na wozie z Hanoi. Tutaj w Chinach teraz tylko w regionach wiejskich można taki obraz zobaczyć, a w Wietnamie nadal jest to codzienność nawet w dużych miastach. Podsumowując, muzeum uważam za ciekawe. Jest sporo eksponatów zarówno z czasu obecności tutaj Portugalczyków, jak i właśnie chińskie tradycyjne rzeczy, na przykład takie jak maszyna do druku. Warto uważam tutaj wejść, tym bardziej ze względu na to, że jest to darmowe wejście, a z pewnością będziecie tutaj zaraz obok przy właśnie tej pozostałej ścianie kościoła. No myślę, że warto wdrapać się tutaj na te mury dawnego fortu. Całkiem fajny jest widok, może nie jest to jakaś wieża widokowa, ale jest całkiem fajnie. Tu jest coś taki mini park, jakby ktoś chce pochillować i pogoda by bardziej dopisała. A tutaj w tle widzimy właśnie jeszcze tą wieżę, górną część jednego z najsłynniejszych kasyn w Makao. Popróbujemy sobie teraz lokalnych specjałów, jakieś ciastko, nie wiadomo z czym, ale pan mówi, że bardzo, bardzo dobre. Spoko ciastko, tylko bardzo gorące, lekko słodkie, w środku jest fasola, ta słodka fasolka, pewnie kojarzycie, jeżeli jedliście coś w Azji ze słodką fasolką, to wiecie, o co chodzi. No i najważniejsze, cena za takie ciasteczko, 10 tych tutaj lokalnych pieniędzy, to się robi mniej więcej taki sam kurs jest jak w przypadku hongkongijskiego dolara czy chińskich pieniędzy, czyli mniej więcej 2 T to jedna złotówka, czyli płacąc 10 lokalnych pieniędzy, to mamy 5 złotych. I dotarliśmy do świątyni A-Ma. Jest to jedna z najważniejszych i najstarsza świątynia w Makau. Jest ona poświęcona bogini morza, która ma chronić m.in. właśnie rybaków. Została ona zbudowana w XV wieku i była tutaj jeszcze przed przybyciem Portugalczyków. Jest to szeroki, rozbudowany kompleks świątynny i legenda głosi, że nazwa Makau właśnie pochodzi od nazwy tej świątyni. Podobno w chiński Nowy Rok oraz inne ważne święta odbywają się tutaj bardzo barwne ceremonie i pokazy.
Zobaczcie, jakie pyszności tutaj przyszły. Mam nadzieję, że przekrzyczę się przed ten tłum, bo wjechał tu jakiś chyba
Jest moc.
Ale wracając, mamy ryż, a na nim są chyba rodzynki i to jest szynka. No, ciekawe, Jak to smakuje.
Jest moc.
No to tak, jedzenie może nie było jakieś wybitne, na pewno połączenie rodzynek z ryżem było ciekawym doświadczeniem. A jeżeli chodzi o cenę, to tak widzicie, nie jest to jakaś super boczna uliczka, normalna ulica. Zrobił się też duży ruch. Cena około chyba 20 zł było za całe to moje danie. Oczywiście woda gratis, więc wydaje mi się, że to nie jest jakoś super drogo. Wiadomo, że jest drożej niż w jakimś Wietnamie czy właśnie w Chinach, ale patrząc chociażby na cenę wody, gdzie butelka kosztuje z 8 zł, no to jest całkiem akceptowalnie. A oto i dawny budynek ratusza z dziedzińcem. Zobaczcie jego ściany. Są tutaj zdobione wszędzie takimi chyba morskimi motywami, ale generalnie chyba za wejściem tutaj do góry nie ma nic do zobaczenia. Tutaj do góry jeszcze coś jest, na tle czego wszyscy sobie robią zdjęcia. Tak jak tutaj niżej widać. A oto symbol całego Makau, czyli kasyno, a do góry mamy kwiat lotosu.
No to wracamy do Hongkongu, a dzień i przygodę w Chinach kończymy przejażdżką piętrowym tramwajem. Tak, dobrze słyszycie, są to piętrowe tramwaje unikalne na skalę światową. Można się nimi przejechać tylko i wyłącznie w Hongkongu. A jeśli jeszcze nie byliście w tym mieście, to zobaczcie koniecznie mój poprzedni odcinek, w którym pokazywałem relacje z tego miasta.
No fajnie, fajnie.